W 1942 roku Purim przypadało na mroźny i śnieżny marcowy dzień. Jednak krośniewicka i żychlińska społeczność żydowska musiała zmierzyć się z okrucieństwem.
Przede wszystkim trudny okres dla Żydów to rozpoczął się 2000 lat temu od wygnania. Prawda? Od tej pory to były seria lekkich wzlotów, ale przede wszystkim upadków, coraz większego zagrożenia dla istnienia narodu, aż do tych okropnych zdarzeń, które miały miejsce 80 lat temu, które 1/3 narodu praktycznie została zamordowana.
Likwidacja getta w Żychlinie rozpoczęła się od sprowadzenia większych sił policyjnych. Uwięzionych w getcie Żydów wywożono furmankami. Niemcy zamordowali wówczas około 200 Żydów. Dziś w miejscu ich ofiary mieszkańcy powiatu kutnowskiego złożyli kwiaty.
I Towarzystwo Miłośników Historii Żychlina.
W Żychlinie były dwa getta, co rzadko się zdarza. Jedno getto w środku miasta, kiedy po prostu przesiedlono mieszkańców z jednej strony na drugą i zamknięto wyloty. Drugie z kolei na terenie Fabianówki, takiej fabryki materiałów budowlanych, cegielni. Tam warunki były straszne, wiemy, że zmarło ponad 800 osób w getcie, natomiast w początkowym okresie było około 4000. Od lutego 1942 roku zaczęły się już w Żychlinie próby likwidacji Żydów. Były to początkowo eksterminacje grupy 100 osób, 120, wywożono ich na cmentarz, zabijano. Natomiast dzisiaj, 3 marca, mamy równiutko 80. rocznicę, kiedy zostało zlikwidowane getto, kiedy ostatnich mieszkańców wsadzono na fury i wywieziono do stacji kolejowej, stamtąd do obozu zagłady. I w ten sposób, proszę Państwa, wielowiekowa kultura żydowska, która rozwinęła się na terenie naszego miasta, osadnictwo prawie czterowiekowe uległo absolutnej zagładzie. Po wojnie Wróciło kilku mieszkańców, ale nie zostało tutaj, no, czy wspomnienia, czy warunki. W każdym razie no, mamy tylko ruiny synagogi, zarośnięty cmentarz, no bo przyroda też ma swoje prawa, niektóre budynki, w całości budynek szkoły żydowskiej.
O tych, którzy 80 lat temu zostali zamordowani podczas zagłady. Niemcy w 1942 roku w święto Purim zlikwidowali getta żydowskie w Żychlinie i w Krośniewicach. W Kutnie nastąpiło to kilka dni później. Natomiast ten dzień, dzisiejszy 3 marca, to dzień likwidacji gett i jednocześnie zagłady społeczności żydowskiej. Stoimy tutaj na cmentarzu w Żychlinie. Część ludności została właśnie tutaj zamordowana na cmentarzu i tak pozostawiona, a cała reszta została wywieziona do obozu zagłady Kulmhof w Chełmnie nad Nerem, zarówno mieszkańców Krośniewic, jak i Żychlina tutaj.